Witajcie z Monachium, miasta, w którym rozegra się mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Za moimi plecami Marienplatz, a na nim mnóstwo Szkotów, ale też kibice reprezentacji Niemiec. No i poczujcie tę atmosferę. O, ja się muszę kryć, bo tutaj latają piłki i to jest naprawdę niebezpieczne. Może uda mi się to nagrać. Do meczu zostało jeszcze kilka godzin, w Monachium coraz lepsza pogoda, no i na Marienplatz jest już tylu ludzi, że przed momentem monachijska policja go zamknęła. Można stąd wyjść, można odjechać metrem na stadion, ale nie można już tutaj wejść. Zresztą spójrzcie dookoła. Niemieccy i szkoccy kibice, wszyscy razem piją piwo, bawią się, śpiewają, atmosfera jest naprawdę fenomenalna. Nie wiem, czy poznajecie ten legendarny obiekt. Nie, nie, to nie są Złote Tarasy. To jest Stadion Olimpijski w Monachium. Kiedyś na nim grał Bayern Monachium, a w trakcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w jego okolicach znajduje się największa fanzona w Monachium. No to tam obejrzymy mecz Niemcy-Szkocja.
No to jedziemy, czas na pierwszy mecz Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Piłkarze właśnie wychodzą na murawę, a za moimi plecami ogłuszający doping dla Szkotów, ale również dla reprezentacji Niemiec.
Und doch genug. Die Artisten treffen. Beide. Eins gegen eins. Und bitte.
Raz, dwa, trzy i nie ma co zbierać. Reprezentacja Niemiec prowadzi do przerwy trzy do zera, gra w przewadze jednego zawodnika, a Szkoci grają naprawdę fatalnie. Tak naprawdę nie mieli pomysłu, jak wyjść z własnej połowy. To jest absolutna dominacja Niemców. No i Szkoci pokazują nam, jak reprezentacja Polski absolutnie nie powinna zagrać w meczu z Holandią.
Sie zeigen uns den kompletten Angriff. Aus dem Leergut.
I tak kończy się ten długi, intensywny dzień w Monachium. Niemcy pokonują Szkocję w meczu otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery pięć do jednego. To była deklasacja. W zasadzie nie było co zbierać. Reprezentacja Szkocji zagrała fatalnie. No a ich kibice są tylko wygranymi tego spotkania. Oni dali z siebie wszystko tutaj w fanzonie, ale też na ulicach Monachium. Atmosfera była naprawdę fantastyczna. Jeżeli myślicie jeszcze, zastanawiacie się, czy warto wybrać się do takiej oficjalnej fanzony tutaj w Niemczech w trakcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, to ja wam to mogę z czystym sumieniem polecić.